Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy środę, więc jutro jest czwartek, Boże Ciało, yy, mamy wolne wszyscy. Yy, zresztą ja mam wolne i będę miała jeszcze chyba dłuższy czas, ponieważ mój Stasiek ma ospę. W niedzielę yy, wyskoczyło mu kilka krostek, później w poniedziałek już miał też na buzi, więc jest cały wysypany, siedzimy w domu, dopiero to jest który, czekajcie, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, no po co ja to liczę, yy, cztery dni jakby choroby, więc jeszcze trochę, no i kto wie, czy właśnie po tych dwóch tygodniach nie wysypie Ignasia, a jestem pewna na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że tak będzie, więc tak w końcu i nas dopadła ospa. Mam, mam nadzieję, że Ignaś przejdzie ją spokojnie. Stasiu tak na początku był trochę spanikowany, wiecie, no swędziło go wszystko, teraz już jest dużo, dużo lepiej po tych czterech dniach, więc tak to u nas wygląda. Ja robię sobie drugą kawę i biorę się za sprzątanie. Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Kolejny dzień vlogowania, tylko wtedy nagrałam, że Stasiek ma ospę i w ogóle, a teraz jesteśmy tutaj na lodach, wytwórnia lodów naturalnych w Zduńskiej Woli. Tutaj za mną jest ratusz. Ja nie poszłam, bo proszę bardzo, po hot dogu mam plamę z keczupu.
Ma najlepszy.
Proszę bardzo, pistachio, bardzo dobry wybór. Ty, Dawid, jaki masz?
Ja mam
Orzech laskowy z Sycylii.
A ty?
ciast, ciastko karmel.
A Stasiek?
Bożecka.
Mmm, porzeczka.
No. <laughs>
Kochani, ja sobie chilluję. E, no dzień nam jakoś tak zleciał, tak jak widzieliście, byliśmy na lodach, a później już siedzieliśmy w domu, bo no Stasiek ma tą ospę, więc no nie możemy zbytnio nigdzie, wiecie, tak wychodzić, żeby był kontakt z ludźmi, żeby jakieś tam dzieciaki w ogóle, no żeby się spotykał. Ale na lody mogliśmy sobie szybko wyskoczyć. E, I co, co jeszcze miałam powiedzieć? Aha, teraz będziemy robić grilla. Ja chciałam poczekać, aż się trochę ściemni. Dawid też, bo mamy tam ładnie oświetlony teraz y, taras i w ogóle. Yy, za chwileczkę Wam pokażę, jak zejdziemy, no ale oni coś teraz gadają, że już teraz mamy schodzić, więc zobaczymy. To jest Ignasiek, który był wczoraj na wycieczce w sadach Klemensa i fajnie było?
Dwie godziny się jechało.
No, dwie godziny się jechało, ale fajnie było? No, był.
Mhm.
Powiedz, co tam było za atrakcję?
Jakby bez jazdy jakby trwały pół godziny, no to byłoby fajniej, dlatego że nudziliśmy się całą drogę, nie mieliśmy co robić.
Tak? U nas to się śpiewało, mieliśmy takiego pana fajnego. To chyba był y, psycholog szkolny, jak dobrze pamiętam. I właśnie grał na gitarze i było super zawsze na każdych wycieczkach, wiecie, jakieś tam przyśpiewki, no mega, mega. Ostatnio właśnie Ignasiowi śpiewałam, y, że właśnie, że, Boże, mówiłam, że się śpiewało, że my nie wysiądziemy, my nie wysiądziemy, do, dajmy, Wrocławia wracać chcemy, co nie? No, więc u nas zawsze tak się śpiewało, że chcemy wrócić w to miejsce, bo zawsze te wycieczki były po prostu rewelacyjne, a zwłaszcza te trzy czterodniowe, już troszeczkę starszych klasach, no też w podstawówce, ale to chyba były cztery sześć, tak się częściej jeździło, więc było super. No a Ignaś był w sadach Klemensa. Dajcie znać, czy byliście rodzinką z dzieciakami.
Z dzieciaczkami się e, przejechać, tam jest park linowy, no jest dużo atrakcji, prawda? Ja tam tak widziałam tylko tą mapkę, ale no nie byłam, więc nie.
Fajnie tam jest, bo ten tor przeszkód najpierw się boicie na tej torolce przejechać, yy, zjechać, a potem tak fajnie, no bo to cię samo prowadzi i nie ma tam siadła, tylko ta lina cię trzyma. Ja na przykład na jednym torze spadłem i
Co? Ja nie wiedziałam, bo Ignaś oczywiście jak zawsze, jak wczoraj przyjechał, nie chciał opowiadać.
raz spadłem, ale potem mnie ta lina zatrzymała.
Fajnie, fajnie i tyle, wiecie.
I przez to nie, no ale nie, bo to był taki krążek, że to trzyma tak, że muszę przejechać tak.
Mhm, no są liny, no. No ja wiem, wiem, no.
No i przy, ja zrobiłem dwa razy cały i potem, a potem się bawiłem na poduszce takiej dmuchanej.
Wiem, no. Czyli ekstra było.
No,
Polecasz dla dzieciaczków?
polecam. I zrobić to.
Jeszcze szybki update, nie wiem, czy kogoś to interesuje po tej sterylizacji. Yy, Rubinka od dzisiaj, od dzisiaj rana nauczyła się zdo-, ten, jakoś wychodzić z tego ubranka po tylu dniach, a zostały jeszcze jej cztery dni w ubranku, tak mniej więcej, bo do dziesięciu, dziesięć czternaście powinien kotek nosić.
My nie wychodzimy, my nie wychodzimy.
Widziałam ranę, bo jak dzisiaj ściągnęła, to zerknęłam i jest ok, więc całe szczęście, bo kilka razy jej się tam udało wskoczyć na łóżko, czy na jej tutaj ten taki wieszaczek, wiecie, na kaloryferze, yy, bo w namiocie wygryzała, mm, wygryzła, po prostu rozdrapała dziury i wychodziła. Ten namiot jeszcze stoi, ale muszę go po prostu sprzątnąć, bo bez sensu, ona i tak zna wyjścia, już ma dwa, yy, inaczej się tego nie da już zrobić, więc no.
My nie...
Ale jest grzeczna, już tak nie, nie skacze.
Ale mała nie.
Kilka razy jej się zdarzyło, ale już nie skacze, całe szczęście. No i w ogóle Lu, czyli mniejszy kotek, tak ją wspiera, tak ją przytula.
Blo, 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 blo.
Nie, Blu, Lu. Cały czas, cały czas leżą sobie razem, przytulają się, my liżą się, no to jest po prostu tak przesłodkie, mm, że szok. Chyba jeszcze bardziej przez to wszystko się pokochały, co nie? Bo tak to się ganiało, a teraz Lu zrozumiała, że Ruby jest po operacji i po prostu jest są takie słodkie, że ma się ochotę je zjeść. Więc zaraz schodzimy na dół. Pogoda dzisiaj rewelacyjna. I Ignaś, pogoda dzisiaj rewelacyjna. Ale dostaliśmy też alert. Wczoraj też, ale nic nie było, całe szczęście, bo już tam jest ten bałagan, muszę tam stanąć, bo to jest ta taka ala garderoba, co tam ma być, ale oczywiście jest teraz tam wszystko, bo nie mamy gdzie tego przechowywać. No, więc wczoraj nic nie było mimo alertu, dzisiaj też zapowiadają burze i ulewy i w ogóle zobaczymy, jak to będzie, no ale teraz czas na grilla.
Burza do...
Dobra, jesteśmy na tarasie, a tutaj chłopcy radarowcy, proszę bardzo, pogoda na razie taka przepiękna i tutaj zawsze są piękne zachody słońca, tak pięknie pada światło, uwielbiam tutaj patrzeć.
Buka, buka!
A dobra, i chciałam pokazać.
Patrzcie, kochani, ja sobie na drzewo wchodzę.
E, kupiłam sobie Może zacznijmy od poszewek. Stwierdziłam, że idę w taki słodszy trochę wystrój, jakby teraz. Wiecie, takie dodatki, ja też nie będę jakoś tam szalała, dokupię jeszcze jakieś poduszki, ale te były ostatnie, bo to chyba z jakiejś starszej trochę kolekcji w Pepco za osiem złotych i naprawdę bardzo fajnie wyglądają, no kolorki cudowne, wiecie, delikatny róż biały i tutaj fiolet, no ekstra. I stwierdziłam, że dokupię takie kwiatki, które się mocuje na takie, jak się nazywa? Żył? Nie, nie żyłki. Druciki, o! I to są właśnie takie różowe i to są białe, ale też muszę dokupić jutro jeszcze dwie paczki, żeby troszeczkę więcej ich tu było. No i tu są te lampki takie, co zawsze mam na vlogmasach. Tu są te kwiaty sztuczne, ta trawa taka. Tu postawiłam sobie, proszę bardzo, moją gipsówkę. Tu jest drugi i tutaj jeszcze kupiłam takie dwa kwiatki, które trzeba przestawić, bo stoją tutaj na razie w rogu. No, ale tak to się prezentuje. Pokażę Wam później, jak będzie już ciemno. Proszę, chłopaki chcieli pokazać, gdzie oni się wspinają. Tutaj mają, wiecie co, zjeżdżalnię. A tutaj mogą sobie wchodzić. Tylko nie spadnijcie, proszę was, trzymajcie się, ale oni to...
Esa.
Kto nie chodził po drzewach, niech pierwszy rzuci kamieniem. <laughs> Ja lubiłam chodzić. A moja Zuzia to już typowo, jeszcze bardziej lubiła. No, ostrożnie, bo takich grubszych chodźcie, a nie. A i może Wam jeszcze tutaj pokażę. To są dalie? Kurczę, bo teraz... Nie, już żebym nie pomyliła, ale zobaczyłam ją w Boże, jakie cudowne. Mówię, wezmę je do doniczek i na razie są tak nieprzesadzone, tylko w tych osłonkach, bo chyba... Aha. Nie, ja tu mam po prostu jakieś szczęście, no. No widzicie. Więc no dobra, trudno, jest jeden. Tu go na razie położę, niech leży, bo mi szkoda. E, tu jest ta nasza latarenka, zaraz przyniosę tea lighta, bo nie mam tej większej świeczki. No i tu jest druga, którego już nie będę dotykała, żeby żaden kwiatek nie odpadł, ale z tego co widzę, to są chyba delikatne kwiatki i one, je można chyba trzymać i w domu, i na, mm, na tarasie, na podwórku. No dzień dobry, dzień dobry. Przyniosłam tea lighta, ale jeszcze jest widno, więc nie wiem, czy to ma sens. Na razie go włożę. Później jakbyśmy wieczorem jeszcze wyszli posiedzieć, też nie wiem, jak to z nami będzie, no to tutaj się odpali.
Widzowie, pamiętacie tę zjeżdżalnię?
No, gdzie ona była? O, teraz zobaczcie, jak świeci pięknie.
No, była ta, w tamtym miejscu, ale teraz tata przesadził ją tu i możemy się wspinać na drzewo.
No, no i teraz powiedz, skąd ta zjeżdżalnia? Gdzie ona była?
Ym, na moim kanale.
No, na twoim i Stasia. Już dawno nie było żadnych filmów, ale Ignaś ciągle...
Świat Ignasia i Stasia.
Tak, świat Ignasia i Stasia, ale Ignaś ciągle myśli, bo on by chciał nagrywać gierki, tak? I myślimy, czy to jest dobry pomysł. Znaczy, no Ignaś uważa, że rewelacyjny. Ja jeszcze się zastanawiam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ty, idź ubierz lepiej koszuleczkę, ty. <laughs> No. Ty czekaj, głowę ci tylko pokażę. <laughs> No. A dzisiaj? A dzisiaj serwujemy.
Forever Stasie.
Jeny. Jeny, sama bym się przewróciła, no chodź.
A wejdziesz tam.
Ale on umie nad tym panować.
Dzisiaj serwujemy, <laughs> muszę się przestraszyła.
Łota!
Dzisiaj serwujemy szaszłyki, yy, papryka, cebula i pierś z kurczaka, kiełbaski i co jeszcze?
Przyjeżdżajcie pod adres.
A, i takie skrzydełka.
Przyjeżdżajcie pod nasz.
Proszę bardzo, tutaj grillowanko, a tam chłopaki zbierają trawę, grabią. Przybliżę wam. O, mo, chyba się... O, jest. Grabią i zbierają do worków. <laughs> Dobra, a tutaj już są lampeczki zapalone. No jeszcze nie jest ciemno, jak widzicie, ale naprawdę dają bardzo fajny efekt. No i te kwiatuszki też mi się podobają. Dla niektórych może być to kiczowate, a dla niektórych ładne, fajne, słodkie. I dla mnie właśnie takie jest, więc super. Jestem bardzo zadowolona. Coś tu jeszcze dodam. Na pewno będę szukała jeszcze tego z drewna, bo to są takie patyki. To nie są taki, co się szybko łamią, tylko właśnie takie grube patyki i one są bardziej y, po prostu y, wytrwalsze są. No i będę chciała, żeby tutaj, y, tutaj jeszcze taką jedną powiesić. Zanim, <laughs> nie, nie, po prostu za dawno, dawno nie nagrywałam i nie, nie mogę znaleźć słowa. Przyczepić. Dobra, kochani, skrzy...
No tak ładnie to podko...
poczekaj chwileczkę, skrzydełka już są.
Ładnie skosiłeś, tata.
Mamy sos czosnkowy, więc bierzemy się za jedzonko. Ojej, no jakie mam brudne, poczekaj. Poczekaj, Zarka. Ona zgrzmi już, kochani. Dobra, no Stasiek, rzucaj, tylko daleko. No. Daj Zarunia, daj Zarunia. Jeny, jeny, jeny. Nie tak, poczekaj. Sęk jest w tym, że ona nigdy nie chce oddać. Chce, żeby ją właśnie ganiać z tym. No, nie przynosisz.
Tego jacha?
Okej, zobaczcie, mamy już ciemno. Chmury idą, bo w ogóle burza idzie i się błyska. I tak się prezentuje tutaj ta ścianka nasza na tarasie. Tak jak mówię, no kurczę, szkoda, że tutaj jeszcze nie ma, ale tu moim zdaniem naprawdę jest bardzo fajnie, klimatycznie. No, a tutaj gra w piłę się toczy. Ja sobie chilluję, ale prawdopodobnie jest to moje ostatnie ujęcie. O, ale się błysnęło. Prawdopodobnie jest moje ostatnie ujęcie. Mam dziesięć procent, a u góry mam ładowarkę, więc jeszcze sobie pewnie trochę posiedzimy i tak zaraz pewnie zacznie padać, burza przyjdzie, więc będziemy się zbierać. No, a jutro może wam coś dogram, zależy ile będę miała materiału. Dobra, kochani, jest piątek, my idziemy zobaczyć na rynek, bo jest duży. E, ostatnio jak byliśmy właśnie z Dawidem rano, to znalazłam bardzo fajny wazon, ale nie pamiętam, czy wam go pokazywałam na tym vlogu, więc jak wrócimy, to wam pokażę, e, bo naprawdę fajnie się prezentuje, więc idziemy sobie, mm, jak to mój tata mówił, no takie na takie rupiecie, wiecie co, idziemy poglądać też, co jest ciekawego, bo czasami za grosze można coś takiego fajnego wynaleźć, tak jak wtedy ten kubek na święta, więc zaraz zobaczymy.
Ja mam
Jaki? O, zobaczcie, kochani, u nas dzisiaj jest cyrk. Cyrk Korona.
Nie dzisiaj, tylko się dopiero rozpocznie.
A nie, trzydziestego pierwszego, nie wiem, który dzisiaj jest. Czy, trzy, chyba dzisiaj jest trzydziesty dopiero. Hejka, kochani, dzisiaj testujemy te słynne, znaczy już jakiś czas temu były słynne na TikToku, takie żelki, nie wiem, co to jest, taki napój w płynie, więc chłopaki teraz będą przegryzać. Musicie cały do buzi wsadzić. Cały i przegryźć zębami, ale nie widać cię, Ignaś. No, mocno. O, <laughs> ale nie wyprysnęło. A ty?
Mm.
I co, dobra?
Mhm. Takie fajne, ale kwaśne.
Jesteśmy już w domu i kupiliśmy trzy sadzonki, pokazałam sześć, trzy sadzonki pomidorów, jeden koktajlowy, drugi jakiś in, inny rodzaj już z tych większych i malinowe, więc będziemy sadzić, zobaczymy, czy cokolwiek z tego wyjdzie, bo nigdy nie, nie, koktajlowe mieliśmy, to fajnie rosły, ale to już dawno, no i zobaczymy jak z tymi większymi, my nie mamy żadnej szklarni, więc wiecie, tak na próbę w tym roku, czy w ogóle to nam jakoś y, pójdzie. A jak będzie ok, no to za rok kupimy już tych sadzonek więcej, bo my kochamy pomidory, więc przydadzą się tutaj blisko na podwórku. No, a teraz troszeczkę ogarniam. Zrobię sobie... Czekajcie, czy ja mam to brudne? Czy teraz lepiej jest? Tu jest w ogóle takie światło troszeczkę słabe, no ale cóż. Zobaczcie, w Dino, w Dino yy, czekolada biała. Napój o smaku białej czekolady. Jestem ciekawa, więc wzięliśmy jedno, bo to złoty czterdzieści kosztowało, więc sobie przetestuję, ale chyba teraz zrobię zwykłą kawę yy, do sprzątania. No i później mam nadzieję, że posiedzimy sobie na podwórku, tak jak wczoraj, ale już dzisiaj bez grilla. Jesteśmy na tarasie, właśnie usmażyłam schaby i frytki są w piekarniku, więc wyszłam, ponieważ kupiłam kolejne dwa opakowania, jedno, drugie tych różyczek, one są po cztery coś, bo dzisiaj sprawdzałam cztery siedemdziesiąt pięć chyba. No i będziemy tutaj je zawieszać, myślę, że trochę tutaj na dole, kilka u góry i będzie wszystko fajnie wyglądało. O, widzicie? One są właśnie tak połączone, trzeba rozplątać, no i można wieszać. Ok, miałam Wam pokazać, jak wygląda ten wazon, który kupiliśmy kilka dni temu na rynku, właśnie na tych rupieciach, jak ja to mówię. E, wygląda on tak, naprawdę bardzo ładnie moim zdaniem się prezentuje, ale dzisiaj niestety nic takiego ciekawego nie wpadło nam w oczy. Kochani, już będę się z Wami żegnała. Dziękuję, że byliście na moim vlogu. Wysyłam Wam buziaki, trzymajcie się, pa!